Chciałbym kiedyś obrabować wielkie banki, nie usłyszeć potem w radiu o tym wzmianki. Liczyć w setkach, tysi cały papier. La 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 la, Casa de Papel. Flex, check, check. Drzewią, bo lubi to stilo. Jest ciemno, ej, żyjemy chwilą. Jutro ten dzień, robimy wielki napad. Bang, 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 doceniam mój zapał. Ona pyta, czy na serio te plany. Maska Daliego, a ja leżę zbakany. No i co z tego, taki los mi dany. Mamy cały arsenał już dawno przygotowany. Weź nie spinaj, robimy napad w gierce. Buja to osiedle jak po dragach moje serce. Chcę posiadać więcej forsy oraz fanów. Trap to moje życie, nawet jak numer dla fanów. To ta chwila, już nie ma odwrotu. Rozległy się strzały, wszyscy ludzie w szoku. Elo, elo. Chciałbym kiedyś obrabować wielkie banki, nie usłyszeć potem w radiu o tym wzmianki. Liczyć w setkach, tysi cały papier. La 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 la, Casa de Papel. Chciałbym kiedyś obrabować wielkie banki, nie usłyszeć potem w radiu o tym wzmianki. Liczyć w setkach, tysi cały papier. La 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 la, Casa de Papel. Chciałbym kiedyś obrabować wielkie banki, nie usłyszeć potem w radiu o tym wzmianki. Liczyć w setkach, tysi cały papier. La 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 la, Casa de Papel. Chciałbym kiedyś obrabować wielkie banki, nie usłyszeć potem w radiu o tym wzmianki. Liczyć w setkach, tysi cały papier. La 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 la, Casa de Papel. Flexem VVS-y, mieczach Tiger. W garażu Aventador, możesz mi mówić bale. Od tych pięknych chwil dzieli mnie sejfu zamek. Ładunek podłożony, zaczynamy odliczanie. Ziomek, pakuj torby, zgodnie z naszą misją. Jak będzie fajna kwota, to lota przed policją. Chciałbym kiedyś obrabować wielkie banki, nie usłyszeć potem w radiu o tym wzmianki. Liczyć w setkach, tysi cały papier. La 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 la, Casa de Papel. Chciałbym kiedyś obrabować wielkie banki, nie usłyszeć potem w radiu o tym wzmianki. Liczyć w setkach, tysi cały papier. La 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 la, Casa de Papel.
Mógłbym kiedyś obrabować wielkie banki, nie usłyszeć potem w radiu o tym wzmianki. Liczyć w setkach tysiącowy papier. La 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 casa de papel. Chciałbym kiedyś obrabować wielkie banki, nie usłyszeć potem w radiu o tym wzmianki. Liczyć w setkach tysiącowy papier. La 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 casa de papel.